Jedną z kwestii, która tak e, najbardziej podobała mi się e, w e-booku Sexy Boya i też w zasadzie jednocześnie mnie zaskoczyła, no to sposób i przede wszystkim forma przekazu, w jaki w zasadzie chyba powinno rozumieć się, co jest istotą taką postępowania z kobietami. Jestem też generalnie zadowolony z tego, że w bardzo łatwy i przystępny sposób można zrozumieć, w jaki w zasadzie sposób, jaką drogą myślą kobiety, a także przede wszystkim zrozumieć, na czym, no to chyba jest najważniejsze, na czym e, polegają ich potrzeby. No, generalnie czytając tego e-booka odnosiłem wrażenie, że e, odkrywa on takie nowe kwestie w zasadzie w sposobie myślenia kobiet, które nie są na przykład poruszane w innych pracach na ten temat. No i to właśnie szczególnie mi się e, tutaj podobało, ponieważ była taka sytuacja, że w zasadzie przeczytałem pierwszy rozdział z tej książki, który tyczy się przekonam, przekonań, o tym zaraz też powiem, gdzie w zasadzie odważyłem się zagadać do jednej z koleżanek z pracy, która, która naprawdę była bardzo, bardzo ładną kobietą. No i właśnie najbardziej byłem zaskoczony tą sekcją, gdzie są rozbijane błędne i przede wszystkim ograniczające facetów przekonania. No bo to chyba tak naprawdę dzięki swoim przekonaniom ja sam jestem w stanie zmienić swój światopogląd. No a co za tym idzie przede wszystkim również wszelkie działania. Generalnie czuję się dużo lepiej w swojej skórze po przeczytaniu e-booka, a także odczuwam większą pewność siebie, no i co za tym idzie, mogę działać korzystając raczej ze swoich zasobów wewnętrznych i tego, jak to ja postrzegam sytuację, pozostawiając raczej w stylu, w, sty, w tyle wyuczone schematy i strategie, a bardziej działając na zasadzie tego, jak to ja postrzegam całą sytuację, dlatego jak najbardziej zachęcam do przeczytania e-booka.